Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach z chemii zakończymy temat elektrochemii, dlatego że będziemy mówić jeszcze chwilkę o korozji. Natomiast później przejdziemy już do roztworów elektrolitów, powiemy o dysocjacji jonowej i o tym, od czego zależy moc elektrolitów, w jaki sposób będziemy ją wyrażać. Będziemy mówić o stopniu dysocjacji i też zaczniemy trochę o stałej dysocjacji. Także życzę Wam miłych zajęć. Korozja. Czym jest korozja? Korozja z łacińskiego corrosio, czyli zżeranie, czyli niszczenie nie tylko metali, bo najczęściej kojarzycie korozję z korozją żelaza, czyli po prostu tworzeniem rdzy, ale generalnie korozja to jest po prostu niszczenie materiałów pod wpływem albo czynników takich naturalnych, środowiskowych, czyli na przykład czynników atmosferycznych, tak tlenu z powietrza, opadów, wód, temperatury, czy też czynników technologicznych wynikających po prostu z działalności człowieka. Pierwszy etap, rozpuszczalnik, na przykład woda, musi z ciała stałego, z tego kryształu wyciągnąć cząsteczki czy jony, tutaj akurat jony, czyli co musi ten rozpuszczalnik zrobić? Rozerwać wiązania w tej substancji, która jest rozpuszczana. Jest to oczywiście proces, który wymaga dostarczenia energii. Pamiętajcie zawsze, rozerwanie wiązania tutaj wymaga dostarczenia energii, czyli to jest etap endoenergetyczny. Ponieważ mówiliśmy tutaj, że mamy rozpuszczalnik wodę, rozpuszczalnik, który tworzy wiązania wodorowe pomiędzy swoimi cząsteczkami, czyli jeszcze dodatkowo rozpuszczalnik musi w tym pierwszym etapie zniszczyć w przypadku wody wiązania wodorowe pomiędzy sobą, czy jakieś inne oddziaływania. Czyli zobaczcie, że ten pierwszy etap procesu rozpuszczania jest endoenergetyczny, czyli niekorzystny dla układu, bo przecież układ chce energię wytracić. Natomiast wytraca tę energię w ostatnim procesie rozpuszczania, który zawsze zachodzi, czyli jest to proces solwatacji. Patrząc teraz na te dwie reakcje, chciałabym, żebyście zastanowili się spośród tych jonów, które tutaj powstały podczas tej dysocjacji, których będzie najwięcej w roztworze, a których będzie najmniej. Jeżeli pierwszy etap zachodzi z większą wydajnością niż drugi, czyli drugi zachodzi tylko troszeczkę, to teraz zobaczcie, że w pierwszym etapie otrzymaliśmy jony H+ i tyle samo jonów HS-. Ale te jony HS- ulegają rozpadowi, oczywiście częściowemu, ale jednak, więc już jest ich mniej niż H+. W drugim etapie ulegają rozpadowi, a jeszcze w tym drugim etapie powstają H+.
Czyli tak naprawdę H plusy, one powstają w każdym etapie i zawsze będzie ich najwięcej. Natomiast najmniej będzie tych jonów, które powstają na samym końcu, dlatego że ten drugi etap już zachodzi z najmniejszą wydajnością, więc najmniej będzie S2 minusów. Zastanówmy się teraz, stopień dysocjacji napiszmy sobie tutaj wynosi 10%. Co by się stało, gdybym teraz do tego mojego układu dodała mocnego kwasu? Mocny kwas, czyli na przykład dodaję teraz do tego 100 cząsteczek HCl-u. HCl jest kwasem mocnym, zdysocjowanym na jony całkowicie, w związku z tym ja do tego mojego układu dołożyłam 100 H+. Zgodnie z regułą przekory, ponieważ my tutaj mówimy o słabych elektrolitach, jest równowaga, procesy równowagowe. Jeżeli ja teraz tutaj dołożyłam do tego układu 100 H+, to co się stało? Przesunęłam równowagę tej reakcji w lewą stronę. Te H plusy, które wprowadziłam, nie powiedziano oczywiście, że wszystkie reszty octanowe mi przyłączyły, ale na pewno przesunęła się równowaga tego procesu w lewą stronę. I teraz na 100 cząsteczek kwasu octowego ja już nie mam zdysocjowanych 10, tylko na pewno mniej, czyli stopień dysocjacji alfa na pewno zmaleje. Czyli jeżeli wprowadzę do roztworu związek, który ma wspólny jon z tym jonem, który powstaje w wyniku dysocjacji, to oczywiście zgodnie z regułą przekory cofa się dysocjacja tego mojego elektrolitu. Więc zastanówcie się teraz, jaki jeszcze inny związek mogłabym do tego roztworu kwasu octowego wprowadzić, żeby również zmniejszyć stopień dysocjacji. Dodawaliśmy jonów H+, więc dodajmy teraz jonów CH3COO-. Oczywiście nie mogę dodać samych jonów CH3COO-, muszę dodać z jakimś kationem. I żebyście teraz też tylko nie powiedzieli, że dodajmy więcej kwasu. Ja muszę mieć dużo tych jonów CH3COO-, a gdzie będzie dużo? W takim związku, który zdysocjuje całkowicie, w soli. Bo ten drugi etap jest taki beznadziejny, że w ogóle nie dysocjuje prawie, że. To co byście powiedzieli, gdybym powiedziała, że ten drugi etap jest faktycznie tak beznadziejny, że już w ogóle prawie nie zachodzi, w ogóle na niego nie patrzcie. No to teraz byście na niego nie patrzyli, tylko byście popatrzyli, no ale w pierwszym etapie ten wygrał z tym, tak? Czyli to, że ten kwas węglowy ma drugi etap taki beznadziejny, to tylko niech się cieszy, że ten drugi etap ma, tak? On i tak już w pierwszym etapie wygrał z tym. Czyli najsłabszy będzie HCN, potem będzie H2CO3, a najmocniejszy do minus czwartej ten. Dobra, tu trójka, nie? Dobra, bardzo dziękuję. To albo nie, to już Małgosia czai, więc nie będziemy Małgosi męczyć. Kogo nie męczyliśmy dzisiaj? Dominika, jedziemy.
To najsłabszy będzie CH3COOH,
Najsłabszy będzie CH3COOH, tak, bo tutaj mamy do minus piątej, potem będzie ok, HNO2 i najsłabszy, dobra, i najmocniejszy H2SO3, dlatego że patrzymy na pierwszy etap.
HNO2 i H2SO3.
On w pierwszym etapie w ogóle te dwa na łopatki rozłożył, tak? On tu jest najmocniejszy, a jeszcze ma jakiś drugi etap.
To będzie początkowe. To drugie stężenie, które mamy podane, to jest
Zdysocjowane.
zdysocjowane. Mhm. Mamy stałą policzyć, czyli ten nasz wzór mamy. Co w liczniku wstawiamy?
Czyli wstawiamy, ja to zamieniłem na liczbę, czyli to będzie 0,04205 do kwadratu.
Tak? Super, do kwadratu, bo mamy zdysocjowane razy zdysocjowane. Dzielimy przez,
Czyli teraz dzielimy przez przez tak,
tak, niezdysocjowane, czyli musimy najpierw jakby ile ich będzie. Możemy tu od razu wpisać to działanie, ale co musimy od czego? Od jak...
czyli od 0,2 właśnie odejmujemy te 0,0420.
Mhm. Tak, super, czyli od początkowego stężenia, od C0 odejmujemy te, które zdysocjowały, to zostają nam niezdysocjowane.